W tym samym dołku, co złoto Weimaru, proszę bardzo, <laughs> jest druga monetka. Tym razem to już chyba nie jest złoto Weimaru. A kto to tu jest? Aha, to wy! No siemano! Siemano w kolejnym odcinku Wykop Vloga. Co wy tu robicie znowu? No dobra, to skoro już jesteście ze mną na wykopkach, to chyba czas ruszać na kolejne wspaniałe poszukiwania po skarby, których tutaj na pewno jest mnóstwo, ale ja jeszcze o tym nie wiem, bo nigdy tu nie byłem. Witam was wszystkich, witam w kolejnym odcinku i lecimy, nie przedłużając, lecimy z kolejnym odcinkiem, także komu w drogę, temu Aviomarin i do pierwszego dołeczka konkretnego. Popatrzcie tylko, jakie cudo dostałem od Mariusza. Od Mariusza z Austrii. Mariusz, wielkie dzięki, raz jeszcze. Nowy poziom na kanale, czyli ujęcia z takiego tripoda pięknego. <laughs> Będę z tego korzystał często, oj będę. No i moi mili, skoro jest tripod, będę z niego korzystał, a to jest pierwszy sygnał na dziś, znaczy pierwszy warty uwagi. 27, konkret, także walimy go razem. Ja trochę przesunę. O, zobaczymy. Stawiam na jakieś duże aluminium albo... Gdzie to jest? Tu jest. Albo pierścień wiodący. Także śmigamy. No i to jest... <laughs> No, ładne, ładne. Nie jest źle. Już wam pokazuję, cóż to takiego. Pierwszy sygnał w dzisiejszym odcinku. Obręd. I patrzcie, co to. Na pewno już poznajecie. PRL, ale przynajmniej konkretny PRL. No, rybak byłby lepszy, ale i dwójka z jabłkami, czy jak kto tam woli, z jagodami z 74, więc chyba pozdrawiamy Adiego. Ja pamięci nie mam takiej jak on, Ale coś kojarzę, że Adi z Wejherowa, mój serdeczny przyjaciel, jest tak stary, że jeszcze siódemkę ma z przodu. <laughs> W tej dacie, także pozdrowionka wielkie dla ciebie, Adi. I lecimy dalej. I Muffin tam wali dwudziestolecie za dwudziestoleciem, a Ludwik nic nie może znaleźć, tylko takie sztrucle pozostałości po Ludowym Wojsku Polskim. I no brzuszek został, orełka <laughs> i nic więcej. No trudno, trzeba być cierpliwy. Taki sobie wybraliśmy sport. No i proszę, nagramy coś takiego. Wpadło, nie wiem, czy to są jakieś wzorki, czy co to jest. Jest to rozfakane całe niestety, ale zaraz to czyszczę i zobaczymy, czy cokolwiek z tego wyjdzie. No i wygląda to tak. Patrzcie, tu jest jakaś bazylika czy coś, ale jest to jakieś chowno. A tu chyba nasz Jan Papież II. <laughs> No Jan Papież, nie? Karol Wojtyła prawdopodobnie, ale to jakieś bazarowe główienko takie było. Nic ładnego. Poszedłem na zwiat, ale niestety nie na tą porę roku. Trawa po kolana. Na pewno tu wrócimy, bo teren jest przecudny. Muffin tam łazi. Patrzcie na to. Ile łąki dookoła. Tam jest krzyż na Chrobaczej Łące. Zmachałem się. A my z tego lasa wyszliśmy. Papieskiego. <laughs> Podejdę tam jeszcze kawałek, zobaczę. Może jaki las się zacznie. Bo na tych łąkach po kolana w trawie to tak trochę bez sensu. Ale teren na jesień albo wczesną wiosnę zajebisty. Albo na zimę bezśnieżną. <laughs> Idziemy do Muffin'a, którego nie widać. Nie, nie widać cię w ogóle.
A kupę robisz?
A kuku kurwa. <laughs>
<laughs> Pa, hopie, jakie wymyśliłek Jack, pa.
Pierona hopie, ale ty umiesz.
No, z perspektywy wykrywacza można zwiedzać cały świat.
No, czad.
<laughs>
I co? Leszcze? To się umie kamuflować konkretnie w terenie. Nikt mnie nie zobaczy. Będą się zastanawiali, co to za kurwa chodzący broku.
No.
<laughs>
Kurde. Zgubiłem gdzieś Muffin'a. Idę go szukać. On mówił, że tam coś będzie kopał. Muffin! Gdzie jesteś? Muffin!
Ja tu papieroska zakupuję.
<laughs> No tak, jak wykurzyłeś, to trzeba zakopać. Widzieliście jaki komandos?
A ja.
Patrzcie.
Co tam?
Ty masz coś do powiedzenia widzom?
Od dzisiaj nazywam się Broku. <laughs> Jakby ktoś nie wiedział, to no, Muffin Broku.
Brokuł muffin. <laughs>
Ja najbardziej lubię muzykę alternatywną, chomiki i hip-hop.
Super.
<laughs>
Mandofoka znalazła, ale ładna.
Komando Poka Poka.
Poka poka, ty masz szczęście do takich ładnych bozi. No, ładna. Kształtna. Garrett daje radę. Minelab nie ma szans. Dzisiaj z Garecikiem, proszę. Monet natrzepał, bozi natrzepał. Też mam boziuchnę. Też mam boziuchnę. Co znalazłeś? Co? A jeszcze jedną. No to grubo. No to patrzcie. Boziuchnami nam sypie. Chyba też mam. Ciężka? Nie ciężka niestety. O, to nie bozia. To jakiś ziomeczek tego. No, papieża wcześniejszego. I co my tu mamy? Bite fur... O, po niemiecku. Ja mam niemiecką boziuchnę. Alu chyba, no. Z jakąś domieszką może być, bo nie jest takie białe. No ale patrzcie, fajna boziuchna. Czyścimy i pokazujemy, co tu jest napisane. No i jest w końcu. Po tamtym PRL-ku na początek wypadł druga moneta <laughs> dopiero na dziś. I co to jest? Łokaż się. Łokaż się.
To będzie złoto Weimaru chyba. Tak? Oczywiście, że tak. Patrzcie. Złotko Weimaru. Ile? Dycha chyba. No, zedrzyj się trochę, dziadu. Nie mamy czasu. O, patrzcie. Jest piękny złocisz Weimaru. No i to cieszy. Chociaż tyle na dzisiaj. <laughs> I w tym samym dołku, co złoto Weimaru, proszę bardzo, <laughs> jest druga monetka. Tym razem to już chyba nie jest złoto Weimaru. Patrz ty, ze złotem Weimaru, stary.
Kurwa. Nie chcesz się zamienić?
Nie, <laughs> pierwsza moja w życiu.
Za
Już na kilku odcinkach mówiłem, że nigdy nie złapałem dwudziestki.
Yeah. No właśnie, ja dzisiaj mówiłem, że bardzo bym chciał.
I to jest naprawdę, nie ściemniam teraz, w tym samym dołku. Złoto Weimaru, ale ładna, ty. <laughs> Ale piękna wyszła, patrz.
No, fajna.
1923. No to jest moja pierwsza w życiu dwudziestka. Dychy znajdowałem, pięćdziesiątki znajdowałem, dwudziestki nigdy. Super, jeszcze tutaj patrzę, bo jest jakiś żelazny sygnał moim zdaniem. Komandos ma swoją. Patrzcie, kolejna wychodzi i sygnały są dalej. Dlatego ja rozstawiam sprzęcior i pobawimy się na żywca. Tu, patrz.
Tu.
No widzę, widzę. I co to?
No kolejna dycha.
Dycha.
Dziesiątka.
<laughs> Dwudziestolecie z Weimarem.
Wow.
Ja bym tego nie kopał, gdyby nie ten Weimar. Minus 7.
Oj, coś się nie chce ostrzyć na to niestety.
No, może chyba tak.
Jeszcze?
No i nie było monet, nie było monet, a w końcu mam piękny depozycik. Co prawda nie duży, nie jest duży ten depozyt, ale patrzcie, jaki konkret. Dyszka, dwudziestolecie, dwie dwudziesteczki, dwudziestolecie. W cudownym stanie po prostu, patrzcie, jedna, druga. Oj, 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 dawaj. Jedna i druga w świetnym stanie są. Pokaż tą swojego orzełka, patrzcie. No coś pięknego i zagadka dnia. Czemu one leżały <laughs> z Weimarem? Nie mam pojęcia. Ale taki słaby sygnał dawały te dwudziestolecia, że to się w głowie nie mieści. Ja, gdyby nie ten Weimar, ja bym tego dołka nie kopał. No, mam mętlik w głowie przez to, <laughs> delikatny. Ale fajny sygnał, fajny sygnał i monety nadrobione w świetnym stylu. No i patrzcie na tego dzika leśnego. <laughs> Ja walnąłem dwudziestolecie międzywojenne, a obadajcie, co on zrobił. Patrzcie, dwa dołki. <laughs> To na plażach się tyle nie zbiera. Tyś jest chory. <laughs> Tyś jest muffin chory.
Tak się nie robi. Patrzcie, ile tu jest. 15, 25, 29, 31 zł. Dwa dołki.
Koń śpi.
Dwa kebaby. <laughs> No, kończymy. Okazało się, że tutaj na zewnątrz jeszcze jest w miarę jasno i fajniuśko, w lesie już ciemno jak w życiu. Kończymy. Ja podsumowania nie robię. Widzieliście, co było. Nie było tego wiele, ale było za to z przytupem na samym końcu. A Muffin robi podsumowanie?
Ja tak. Ja robię spread out.
A ty tak robisz. Spread out. <laughs> Oh yeah.
Patrzcie, ile szpeju.
<laughs> Jest piękny szpej. Kasa na obiad jest. Także co, śmigamy. Fajnie było. Fajny las. Fajny teren. Mi się całkiem podobało. Na końcu szczególnie, bo niestety początek był słaby w moim wykonaniu. Patrzcie jeszcze, jak się ładnie świeci krzyż na Chrobaczej. Czyli mają prąd w schronisku w tej chwili.
Ej, tam jest krzyż.
Bo jak krzyż nie świeci, to w schronisku nie mieli prądu kiedyś, przynajmniej tak było. No, śmigamy. A jeśli nie będzie z tego jeden odcinek, to teleportujemy się przez usta Muffin'a.
Przez mój kapelusz.
Przez twój kapelusz?
Przez mój kapelusz.
Nie! O! Kurde, jesteśmy. Ale kapelusz był na głowie Muffin'a. Muffin? Muffin! Jezu! Muffin! Muffin! Szybko! Aj, aj, aj. Pękły mi aż spodnie z tego wszystkiego! Jest!
Kurwa, gdzie jest mój kapelusz?
Matko, tam leży Muffin. Ale jazda. Powiem wam, od lat nie było takiej jazdy.
Ale
Bo tu są same gwiazdy.
nas wybombiło.
Ale nas wybombiło, patrzcie gdzie. Matko z córką. Taki wykop wielki. Idziemy sprawdzić. <laughs> Jupi! <laughs> Kajej! Dobra, opona leci, a my lecimy w teren. Także do pierwszego konkretnego dołeczka. No i popatrzcie, pierwsza znajda na placu budowy, na placu S1, naszej pięknej. Pierwsze schylenie się po jakikolwiek fant. I mamy guzik amerykański z tej organizacji UPRA, UNRRA, nie zapamiętam tego. Możecie mnie besztać do końca życia, ale ja <laughs> tego nie zapamiętam, tego skrótu. No ale wiecie, co to jest. Guzik amerykański niestety po przetarciu od razu się rozpadł na dwie części. A szkoda, bo byłby fajny cały. A wygląda teraz tak. O, Dla tych, co lubią upał, nienawidzę was. <laughs> Ale wracając do tematu, wpada coś takiego. Nie wiem, czy to jest zawleczka, czy nie. Pokazuję przed, zaraz to poczyszczę i zobaczymy, cóż to jest. No i to jest jakaś poziuchna. Kurczę, w stanie agonalnym. Ameliniowa. To jest chyba Jesus. No ale jakieś takie spuchlałe, brzydkie to jak noc. Niestety nic super ciekawego. Muffin woła. To idziemy. Ucieszona morda.
Tak, coś interesującego.
<laughs> Ja mam już dość twojego interesującego. <laughs> O kurwa. Było niezamierzone coś, a patrzcie, co ma muffin.
Coś interesującego. Pa, jakie piękne.
O! No to podejmuj, kurwa. Ja z tobą już nie jeżdżę. <laughs> Mam cię w dupie.
Piękne.
Pokaż. Patrzcie to.
Ale jaki stan.
Patrzcie na niego.
Jakby wczoraj wypadło komuś z kieszeni, nie?
Tak. Jedno koronówka.
Kawałeczek dosłownie 2 metry za nami. Dwa halerzoki i jeszcze koronówka.
Dwa halerze. I jedno koronówka. No zajebiste srebro.
Także ja mam dzisiaj dzień już gotowy.
Ty masz dzień gotowy, a ja jeszcze muszę zawalczyć <laughs> o ten dzień, ale gratulacje, zajebiste.
Lasek.
Super. No gdzie? To chociaż do spodni.
Nie.
<laughs> Zgubisz. Tam masz jakąś siatkę z ciulałą i...
To jest porządna... Zobaczcie, takie powinny być torby zrzutowe dla każdego szanującego się detektoriana. Z tego względu, że ona jest duża po prostu, nie? Jak znajdziesz w lesie łopatę, nie? Jakąś taką nawet, no to popatrzcie się, no idzie ją tutaj wsadzić, nie? I nie musisz jej nosić gdzieś tam pod pachą czy coś, nie?
<laughs> Jak frajer, nie?
Jak frajer pod pachą, nie? Tylko jak gość sobie wrzucasz do torby zrzutowej i idziesz do domu elegancko, prawda? No to
Dobra, to pamiętajcie, torba zrzutowa na łopatę to podstawa.
duża, duża.
Duża. Wracam od srebra Muffin'a, bo mówię, muszę sprawdzić coś, bo chyba trójnóg leży. A to, moi mili, wcale nie jest trójnóg. Patrzcie to. Ha! Ja pierdziu. Hopie z lunetą, z akogiem. <laughs> Tylko uważaj, bo lufa wylata.
Faktycznie, a koko.
<laughs>
Ale patrz, jaki bęben załadowany.
Ja, dokładnie, takie rzeczy zgłaszajcie. My to zgłosimy na pewno. Muffin'a zrzucili z tego śmigłowca.
Tak.
Właśnie spadł. <laughs>
Special Operation Forces.
Special Operation. Gdzieś go widać? Nie widać.
Tam jest.
Ale jest komandos.
No popatrz, jak stoję tutaj, nie?
Komandos wrócił. Nie widać cię, co ty? Nie.
Tak myślałem właśnie.
Nie ma cię.
Jestem drzewem, nie?
Jesteś drzewem. Wcale cię nie widać.
A patrz, czekaj, czekaj, czekaj. Włączyłeś?
Nie.
No to popatrz, jak ja jestem Special Operation Force.
Co ustaliłeś, drogi Watsonie?
Że to jest Matka Boska z Botwany.
Z Botwany? <laughs>
Tu ma koronę. Tu ma rozłożone rącznie, tak?
Kielce, no.
Chciałem cię przytulić.
Tak.
A no tu ma tułów, nie? Aha, bo ona pewnie za dzieciątkiem szuka, które jest tutaj, patrz.
<laughs> Muffin, to mi co innego przypomina.
<laughs>
<laughs> Nie dzieciątko.
No ale co, dzieciątko nie miało tego?
Kształt. <laughs> Miało.
No. Sorry, ale mnie komary kąsają po łydkach.
Nieważne, tu jest coś napisane. Matka Teresa z Botwany.
Z Botwany.
<laughs> Brzydko, brzydko.
To jest jakaś piłka lekarska, ty.
O no! <laughs> Tylko nie wykrywacz. Będę cię musiał zamordować.
Szczepionkę.
Nie w szczepionkę. Ona idzie za tobą. Ona cię tak kocha, Muffin. To jest ten.
Jakieś małpy tam drą ryj.
Małpy się parzą. To jest ten robot z Gwiezdnych Wojen, ta taka kulka. I on za tobą chodzi. No!